Jak się udało tu, tu trafić? Co panią tutaj akurat przywiodło na to wydarzenie?
W zeszłym roku przesłaliśmy nasz zwiad, nasz prezes stowarzyszenia Sławomir Płatek i dwoje członków naszego stowarzyszenia, Izabela Wageman i Piotr Rudzki, w zeszłym roku byli tutaj i przywieźli tak entuzjastyczne opinie, że jak tylko pojawiła się szansa, żeby przyjechać, jak zostałam zaproszona, to z wielką radością przyjechałam.
Książka sfinansowana ze środków mecenasa, który chciał pozostać anonimowy i także z środków Stowarzyszenia Salon Literacki. Ech, marzenie każdego poety, każdej poetki, prawda? Takiego mecenasa odnaleźć. Są tacy ludzie jeszcze?
Są i tak się składa, że ja już drugi, to, drugi z czterech tomików mam finansowany przez mecenasa, który chciał zostać anonimowy. Są to różni ludzie. Tego pierwszego nigdy osobiście nie spotkałam. Tomiku, mojego tomiku sprzed lat siedmiu, Widoczki wiersze bezwstydne. Przekazałam po prostu przez kogoś tomik z ogromnym podziękowaniem. Zdarzają się cuda. Akt nieposiadania. Podobno Ochryd przypomina Piaseczno. Wierzę Białoszewskiemu. Nie muszę jechać, sprawdzać. Wystarczy, że pamiętam jazdę trolejbusem wzdłuż Puławskiej. Rynek, urząd, pstrokaty klon przed nim. Dawno mnie tam nie było. Nie ma powodu. Wystarczy raz do roku opłacić podatek. Ziemia po dziadku. Podobno moja. Kiedyś rosły tam kosztele i wierzby. Akt własności, mapa, garść współrzędnych. Równie dalekie jak nieznany Ochryd. W kosztelach przy ogonku kryła się słodycz. Spływała lepką kroplą. Tylko wycięte drzewa wciąż rosną w pamięci. Można tarzać się w trawie. Wystarczy jedno źdźbło.